Ja się chciałam podzielić czymś takim, co może zabrzmi kosmicznie, ale dzisiaj miałam taki dzień bardzo specyficzny. A propos tej dobrej energii, tak? Tylko dobra energia normalnie. <laughs> Założyłam tę grupę, tak właściwie ta nazwa jest z kosmosu, ale miałam taką sytuację, bo tam odwołaliśmy ten wyjazd naokoło Islandii i kasowaliśmy wszystkie hotele i wszystko było ok, tam jeden się buntował strasznie i tak się strasznie wkurzyłam, bo zrobiłam tą rezerwację przez booking.com i tam faktycznie była taka opcja, że niestety tam chyba 3 dni przed datą to się przemieniło, ta rezerwacja się zamieniła w coś takiego jakby, że już nie można skasować, tak? Ale to i tak jest wybór osoby, hotelu jako takiego, żeby mnie nie obciążać za to finansowo, tak? I ja się strasznie to wzbudziło we mnie olbrzymią złość, ale nie chodziło mi o to, że ja stracę te pieniądze, no bo to, prawda, podpisałam to w końcu, zamówiłam, bla, bla, moja wina. Ale to, że oni tak się upali, że oni nawet, aż zadzwoniłam do booking.com i mówię, że czy mogliby mi jakoś pomóc, bo tutaj hotel nie chce kooperować. <laughs> I oni mówią, no, że hotel im wysłał wiadomość, że oni są, jest trudna sytuacja i oni po prostu w związku z tym, że jest tak jak jest i podpisałam, znaczy jakby zgodziłam się na to, że nie jest to rezerwacja, którą można skasować, to oni po prostu tych pieniędzy mi nie oddadzą i tyle. I to mnie jeszcze bardziej wkurwiło, <laughs> bo mówię, o ładnie, nie chcą mi oddać, tak? I tak nagle po prostu, a tak potem nagle coś na mnie spłynęło takiego, nie, nie zrobię tego, tylko dobra energia, po prostu nie chcę, to jest mój wybór i ja nie wybieram bycia wkurzonym jakby. Nie chcę być zła, nie chcę czuć nienawiści czy wkurzenia na kogoś, że coś robi. Po prostu wpłacę te pieniądze na tą kartę, niech sobie ściągną i niech im się dobrze wiedzie. Już nawet nie będę im źle życzyć, tak? Bo to już w ogóle oczywiście nigdy źle nie życzymy, to wiadomo. Ale też do mnie dotarło coś takiego, że i tak nagle poczułam taką wolność, bo ta kasa, tam kasa przychodzi, odchodzi. Jakie to ma znaczenie tak naprawdę? Te pieniądze są ostatnio w moim życiu, powtarzam, aż sama jestem w szoku, że to mówię, ale są. Dzisiaj właśnie też miałam nawet czytanie i wczoraj miałam czytanie i ta kasa ciągle napływa i jest wszystko super. I co ja się będę martwiła jakimś hotelem? Niech im się dobrze wiedzie. Potraktuję to jako jakiś, nie wiem, podatek od wspomagania islandzkiej gospodarki, czy nie wiem, turyzmu, czy czegokolwiek. Ale co chcę powiedzieć? Że jak wybieramy tą tylko dobrą energię, to tak jakby nagle się wszystko zmienia w życiu. Tak jak się poddajesz takie sytuacje, które cię mega wkurzają, mnie mega wkurzają, jeżeli ja im się faktycznie jakby tak odetnę, poddam się temu, to nagle zmienia się perspektywa zupełnie, jakby jakie to ma znaczenie? Nie ma to znaczenia. Najważniejsze jest właśnie czuć się dobrze i czuć tylko tą dobrą energię, to jest najważniejsze.
I to sprawia, że ja się czuję lepiej, tak? Więc dlaczego mam sobie tego odmawiać? I tak. A też było coś w czytaniu, które dzisiaj robiłam, też chciałam o tym wspomnieć właśnie a propos tej dobrej energii. Ale teraz mi chyba wyleciało z głowy. Tam było coś takiego, nie pamiętam, o co chciałam zahaczyć. Ale generalnie tam też było coś takiego a propos oczyszczenia relacji, bo chodziło o oczyszczenie relacji jakby z przeszłości. I tam się też coś takiego pokazało, że trzeba jakby otoczyć czułością wszystkie te wspomnienia, jakby życzyć dobrze i tak dalej. Właśnie, że to jakby rozpuszcza wszystko, całą tą złość, całą tą taką energię, którą wyrzucamy w świat jakby z tej złości, takiego wkurzenia, takiego, że właśnie to taka czułość jakby wręcz wysłanie dobrej energii komuś rozpuszcza to całe takie zło. Ta akceptacja, zaakceptowanie, że jest co jest. Ja mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ale po prostu ten dzień był dla mnie magiczny pod tym kątem, takie to było bardzo tak temat dnia, że tak powiem. Jak ważne jest poddanie się, jeżeli coś nas wkurza albo coś nam próbuje na nas wywrzeć presję, nie wiem. I to takie jakby zdecydowanie się w życiu na tą tylko dobrą energię. Tak. Wybieram to i tak właśnie chcę. I wiem, że to może brzmi naiwnie, <laughs> ale jakoś tak życie mnie ostatnio prowadzi w tym kierunku, jest mi z tym dobrze. Pozdrawiam wszystkich.